U mnie wyzwania są cały czas, bo ja jestem takim człowiekiem, a, a nie lubię tak mówić, takim człowiekiem, jakbym w trzeciej osobie chciała powiedzieć o sobie. Otóż jestem odważna. To jest moja chyba główna cecha, e, czyli muszę lubić różne wyzwania. I oczywiście jest ich, nie powiem mnóstwo, ale jest parę, natomiast jest to tajemnica, ale będzie ciekawie.
Ale to jakiś program nowy, czy coś zupełnie prywatnego?
A nie powiem, nie powiem, to jest tajemnica. Ciężko będzie wyciągnąć ode mnie tę informację. Jedna informacja może nie jest, w ogóle nie jest tajemnicą. Teraz będę nagrywała filmy na temat savoir-vivre biznesowego i całość tego biznesowego będzie przekazywana przez filmy, tak profesjonalnie wykonane. Także myślę, że to będzie ciekawe dla odbiorcy.